Szymek nowy.
Siema, widzowie.
O, no dobra. Trzecia próba nagrania. Dzisiaj mamy 2021 rok, żeby nie było. On to wrzucił w 2023.
Kurde, no chcę się z ciebie bekę robić.
Nie no, Szymon ogólnie jest słaby i no wiecie, o co chodzi. Ja gram od dzisiaj, on gra od 3 lat i jest mega słabiakiem.
No.
<clears throat> Witam z 2021. To nie też, że to jakaś kapsuła czasu. Utkaj mordę, utkaj mordę. Gra sobie wstać w dupę i
<laughs> I co, i co? No fuck, no. <clears throat> Ja chcę z ciebie żartować, a ty mnie tutaj zabijasz?
W 2023 zobaczę swoją perspektywę, no i te sprawy.
Ja no chcę z ciebie bekę robić.
On to wrzuci, on to za 2 lata wrzuci, także...
No fuck, pierwsza część była najlepsza, chociaż... Ani razu żeś mnie nie... No nie, dobra, nie robię z ciebie beki.
Kurde, Szymon, coś się.
O, co ja? Zacząłeś już ogarniać i dlatego.
<clears throat> Ja się nie ruszałem z miejsca.
No nie, no ja nie robię, jak to były? <laughs>
Progresuję w jeden dzień, a ty co, kurde?
Okej.
Pierdzi w dupę.
Dobra, za ten pocisk, hopie, jesteś wyjaśniony.
Kurde. Ten Deagle tylko połowę zdaje. <clears throat>
Tak.
Jezu, dostałeś! Ile masz HP?
Dużo. Shit. Dobra, okej. Teraz taka ładna pesteczka. Siądzie.
Chciałem cię znożować! Jezu.
Już miałeś broń w ręku.
A, nie powiedziałeś w ogóle, jaka jest tematyka odcinka.
No siema widzowie.
Nie, no gram 1 vs 1. Jak coś, to sobie bierze największe boty do odcinków, żeby wyjść na prosa, nie? A sam przegrywa z botem.
Okej.
<laughs> Jezu, ten twój śmiech kiedyś będzie miliardy wyświetleń. Będą cię ludzie prosić, żebyś się zaśmiał przy nich.
Zaraz byś takie pestki w łeb dostawał, kurde, jak będziesz jeszcze takie...
No wiem, ja się teraz nie będę mógł ruszyć.
Kurwa, gdzie on zlazł? Gdzie strzelasz? Weź sobie tego digla w dupę. <laughs>
Powiem pani.
Dobra, przepraszam. No bo Szymon <laughs> sierocińca. Zbierał całe życie na komputer z Windowsem XP. No! <laughs>
<laughs>
Widziałeś to?
No.
Stałem na tobie.
No.
Jezu, ty masz aimbota, dobra, zgłaszam cię, kurde. A jak się zgłasza?
Nie umiem. Nie wiem. Jedyne co umiem, to samego siebie reportować.
No wiedziałem, że kurde się tylko wychylę i taką pestkę w mordę, że się nie pozbieram przez rok.
Co to?
No ale ci mordę nawaliłem, kur...
Wiesz, ty montował ten film za to.
Sam se montuj, nie. Ja ci tylko miniaturkę zrobię.
Jaką miniaturkę sam sobie zrobię?
No to zrób sobie screena ekranu, wyślij mi go. To czekaj, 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 czekaj! Czekaj! Nie zabijajmy się przez chwilę, nie zabijajmy się. Chodź tu, chodź, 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 chodź. Nie zabijajmy się. Zrób screena. Już?
Ta. A że ja mam tak zrobić? A co ty robię? Aha.
No mówisz, że już.
No, ale myślałem, że będziesz mnie zawijał.
No, ale już zrobiłeś tego screena?
Ta.
To ci
No kurde!
zaraz przerobię ci go na miniaturkę. Znaczy po odcinku. Będzie mi się... Znaczy zrobię ci, dobra, już taki nie będę.
Jem śniadanie.
<laughs> Mówiliście, kurde. Prawie od tygodnia.
No.
Jakbyście widzowie nie wiedzieli, o co chodzi. Jakbyście widzowie nie wiedzieli, <laughs> kurde, ile strzałów. To wleciała seria.
Ja se siedzę w ogóle, kurde. Znaczy ja nawet nie strzelam, bo ja sobie tak patrzę, jak ty do mnie strzelasz i tyle.
<laughs> Do mnie strzelasz, nie no wiem. Kurde.
Ej, zrobię ci za darmo reklamę na odcinku.
Przecież ja ci będę teraz reklamował, chłopie. Właśnie wpadajcie na kanał, memy wrzuca. Właśnie ten, co dostał teraz banie w łeb. Znaczy
<laughs>
dostał peskę w banie, o.
Jezu, taki jest taki niecelny! Właśnie! Widziałeś, co ja robiłem? Ścianę nałożyłem.
Ja jem śniadanie.
Ale się już odpaliłem. Ja ci w głowę celuję, ani razu nie trafiłem. Gdzieś, co ty robiłeś?
Czekaj. Nie, nic.
Jezu, to jest takie niecelne, że...
Dobra, bo ten odcinek będzie się za długo przesyłał. Mało widzowie, mało. Może będzie drugi odcinek, może, ale na pewno. Mało.